Podczas naszej pracy z wykonawcami budowlanymi bardzo często słyszymy: na kontraktach budowlanych nie da się zarobić. Słyszymy, że rynek jest trudny, zamawiający są roszczeniowi, a każda budowa kończy się stratą. Wykonawcy często komunikują nam, że są tym przemęczeni. I w dużym stopniu to jest prawda, ale to nie rynek jest trudny, tylko strategia, którą realizują wykonawcy, nie dbając o swoje interesy. Ta sytuacja nie oznacza, że nie da się na tym rynku zarabiać. Podczas pracy z firmami budowlanymi widzimy, że da się, tylko trzeba wiedzieć, jak to obsłużyć, jak zadbać o swoje interesy. Po pierwsze, kwestie organizacyjne. Kto za co odpowiada, kiedy mają być wykonane poszczególne czynności zabezpieczające interesy wykonawcy i jaka ma być reakcja w tym zakresie. Po drugie, kwestie dokumentacyjne. Jakie dane, jakie protokoły, jakie zgody, jakie pisma muszą znaleźć się w Twoim kontrakcie, żeby zabezpieczyć Twoje pieniądze za prace zamienne, za prace dodatkowe, za wszystko, czego nie dało się przewidzieć w chwili składania oferty. Po trzecie, kwestie kontraktowe. Co wysyłać, kiedy reagować, jak komunikować się z zamawiającym, żeby zabezpieczyć swoje interesy. Po czwarte, jest taka zasada, że nie zmieniamy powyższych zasad i je realizujemy, bo bardzo często my rozmawiamy z firmami budowlanymi o tym, jak zabezpieczyć swoje interesy, jak reagować, że wysyłać pisma, zgłaszać i dokumentować wiele faktów, ale oni tego po prostu nie robią. Nie chcę się domyślać, jakie są przyczyny, bo nie jestem w stanie tego stwierdzić, ale widzę skutki, a te skutki dotyczą braku wynagrodzenia za wykonaną robotę budowlaną w części, nierzadko w całości.